10 najbogatszych piłkarzy w 2021 roku. Na 10. miejscu na tej liście mamy słynnego Paula Pogbę. Dziś Pogba jest jednym z czołowych pomocników w piłkarskim świecie. Obecnie gra w Manchesterze United. Kiedy dołączył do Manchester United z Juventusu za opłatą transferową w wysokości 105 milionów euro, Pogba był najdroższym graczem. Jego tygodniowa pensja wynosi obecnie około 290 tysięcy funtów. Jego umowa z Adidasem warta jest ponad 30 milionów dolarów rocznie. Oprócz bycia piłkarzem, Pogba jest także właścicielem firmy zajmującej się nieruchomościami, której wartość szacuje się na około 2,6 miliona funtów. Podobnie jak jego koledzy, Pogba posiada wiele luksusowych pojazdów w swoim garażu. Jest właścicielem Lamborghini Aventadora, Ferrari 912, Rolls-Royce'a i wielu innych samochodów. Z majątkiem netto w wysokości 85 milionów dolarów obecnie zajmuje miejsce 10 wśród 10 najbogatszych piłkarzy na świecie. Dawna gwiazda Chelsea, Eden Hazard jest obecnie 9. najbogatszym piłkarzem świata. Dziś gra jako skrzydłowy Realu Madryt. Eden Hazard otrzymuje obecnie ponad 500 tysięcy funtów tygodniowo w Realu Madryt. Przy tak wielu umowach i bardzo wysokiej pensji Hazard jest obecnie jednym z najbogatszych graczy na świecie. Podpisał liczne umowy z firmami takimi jak Topps, Sina Sport i Lotus Bakeries. Gracz posiada obecnie ogromną rezydencję w Hiszpanii, wartą około 12 milionów dolarów, a także flotę drogich samochodów. Obecnie szacuje się, że jest wart 100 milionów dolarów, co czyni go jednym z 10 najbogatszych piłkarzy na świecie. Iniesta to kolejny znany piłkarz, który znalazł się na liście najbogatszych piłkarzy świata. Oprócz tego, że jest jednym z najlepszych pomocników wszechczasów, Iniesta jest także legendą Barcelony. Chociaż nie grał już ani w Barcelonie, ani w reprezentacji Hiszpanii, pozostaje dzisiaj jednym z najbogatszych graczy. Obecnie gra w Vissel Kobe, japońskim klubie piłkarskim. Jeszcze w Barcelonie Iniesta był kapitanem klubu. Po jego odejściu Lionel Messi objął stanowisko kapitana. W Barcelonie Iniesta zarabiał około 200 tysięcy dolarów tygodniowo. Dało to w sumie 11,5 miliona dolarów rocznie. Opuszczając Barcelonę, podpisał kontrakt z Vissel Kobe. W swoim nowym klubie otrzymuje 600 tysięcy dolarów tygodniowo. Jest to jedna z głównych rzeczy, które w ostatnim czasie zwiększyły jego wartość netto. Podpisał również liczne umowy promocyjne z takimi firmami jak Nissan, Nike, a także UFX.com. Z tych transakcji zarabia łącznie około 5 milionów dolarów rocznie. Oprócz bycia piłkarzem, Iniesta jest także właścicielem klubu. Obecnie ma największy udział, 400 tysięcy dolarów w hiszpańskim klubie Albacete Football Club. Iniesta jest właścicielem pięknej rezydencji w Hiszpanii, której wartość szacuje się na około 4 miliony dolarów. Oprócz tego domu posiada również kilka innych rezydencji i luksusowych samochodów. Z majątkiem netto wynoszącym 120 milionów dolarów zajmuje pozycję ósmego najbogatszego piłkarza na świecie. Napastnik Walii Gareth Bale zajmuje miejsce siódme na liście najbogatszych piłkarzy świata. Z majątkiem netto wynoszącym 125 milionów dolarów jest dziś z pewnością jednym z najbogatszych piłkarzy. Oprócz tego, że był bogatym piłkarzem, Bale był również jednym z najszybszych graczy na świecie.
Dołączył do Realu Madryt w 2013 roku za rekordową opłatą za transfer w wysokości 85 milionów funtów. Po graniu i zdobywaniu kilku głównych trofeów w Realu Madryt przez pół dekady Bale podpisał teraz umowę transferową ze swoim byłym klubem Tottenham Hotspur, w którym obecnie gra. Bale podpisał umowy z takimi firmami jak Nissan, Lucozade, BT Sport, EA Sport, Konami i Adidas. Obecnie jest kapitanem reprezentacji Walii w piłce nożnej. Skrzydłowemu udało się strzelić 33 gole w 85 występach dla swojego kraju. Wayne Rooney to jeden z najbardziej wyjątkowych piłkarzy na świecie. Po zdobyciu wszystkich głównych tytułów w Anglii i Europie, obecnie odpoczywa w amerykańskim klubie DC United. Wayne Rooney podpisał kontrakt z tym klubem w 2018 roku i gra tam do tej pory. Mówi się, że Rooney jest jednym z najlepszych napastników w Anglii. Przez lata zrobił dla siebie wiele pieniędzy w piłkarskim świecie. Rooney podpisał również kilka lukratywnych umów z wieloma firmami na całym świecie. Podpisał umowy z takimi firmami jak Coca-Cola, FIFA, Nokia, Adidas i kilkoma innymi znanymi markami. Z obecną wartością netto szacowaną na około 160 milionów dolarów, Rooney jest uznawany za jednego z 10 najbogatszych piłkarzy na świecie. Pomimo tego, że jest jednym z najmłodszych graczy na tej liście, Neymar zajmuje jedno z czołowych miejsc. Ta brazylijska gwiazda piłki nożnej jest obecnie piątym najbogatszym piłkarzem świata. Obecnie gra jako skrzydłowy w Paris Saint-Germain. Zanim dołączył do PSG, grał dla hiszpańskiego giganta Barcelony obok Lionela Messiego i Luisa Suareza. Według Forbesa Neymar Jr. jest obecnie czwartym najlepiej opłacanym piłkarzem na świecie. Zarabia łącznie około 95 milionów dolarów. Z tej kwoty około 25 milionów dolarów pochodzi z kilku umów. Przez lata podpisał kilka umów z głównymi firmami takimi jak Panasonic, Air Jordan, Nike, L'Oreal, Gillette i Pumas. Jako piłkarz zdobył kilka ważnych nagród. Z obecną wartością netto wynoszącą 185 milionów dolarów Neymar Jr. jest uważany za jednego z 10 najbogatszych piłkarzy na świecie. Nie ma prawie żadnego miłośnika piłki nożnej, który nie zna Zlatana Ibrahimowicza. Ibrahimowicz to szwedzka legenda piłki nożnej, a także jeden z najbogatszych piłkarzy na świecie. Szwedem, który obecnie gra w AC Milanie. Przed rozpoczęciem gry w Milanie Ibrahimowicz grał w takich klubach jak Barcelona, Juventus, Ajax, Inter Mediolan, LA Galaxy, a także Manchester United. Grając we wszystkich tych klubach w Europie i Ameryce, Ibrahimowicz zgromadził dla siebie mnóstwo majątku dzięki ogromnym pensjom. Obecnie zarabia około 3,5 miliona rocznie. Oprócz pensji w piłce nożnej Ibrahimowicz zarabia rocznie ponad 10 milionów dolarów na różnych umowach. Na przestrzeni lat Zlatan podpisał wiele lukratywnych umów z firmami takimi jak Nike, Nivea, Samsung, Microsoft Xbox i Volvo. W swojej międzynarodowej karierze zagrał łącznie w 116 spotkaniach i strzelił 62 gole dla swojej reprezentacji. Gracz posiada 3 drogie rezydencje w Szwecji i w kilku innych częściach świata.
Jego posiadłości w Szwecji są warte około 15 milionów dolarów. Oprócz licznych domów posiada również flotę luksusowych samochodów, takich jak Lamborghini Gallardo, Maserati Gran Turismo, Ferrari Enzo i wiele innych. Z majątkiem szacowanym na około 190 milionów dolarów, Zlatan jest obecnie uznawany za jednego z 10 najbogatszych piłkarzy na świecie. Trzeci najbogatszy gracz na świecie to nikt inny jak Leo Messi. Lionel Messi jest kapitanem i największym graczem Barcelony. Jest także jednym z najbardziej utytułowanych graczy na świecie. Mówi się, że jest jednym z graczy, których fani piłki nożnej uwielbiają oglądać. Wynika to z jego stylu gry, który w naturalny sposób sprawia, że dribbling przeciwników wygląda na łatwy. Dzięki setkom asyst, setkom goli, Leo jest uznawany za jednego z najlepszych strzelców bramek w piłce nożnej. Właściwie rozpoczął swoją profesjonalną karierę piłkarską w Barcelonie C, po czym przeszedł do drużyny B, a później do drużyny seniorów. Obecnie Leo Messi jest najlepiej opłacanym piłkarzem na świecie z pensją 615 tysięcy funtów tygodniowo. W 2019 roku został nawet uznany przez Forbesa za najlepiej opłacanego sportowca na świecie. Według szacunków Forbesa Lionel Messi zarobił aż 28 milionów dolarów na swoich kampaniach dla Pepsi, Gillette i Turkish Airlines. W 2019 roku ponownie zgarnął około 35 milionów dolarów na licznych umowach. Messi jest laureatem kilku ważnych nagród, takich jak Złota Piłka, którą zdobył sześciokrotnie. Jest to aktualnie rekord, którego żaden inny piłkarz nie pobił. Zdobył Złotego Buta Europy, Złotą Piłkę w Mistrzostwach Świata 2004 roku i wieloma innymi nagrodami. Jako bogaty gracz Messi posiada wiele rezydencji wartych miliony dolarów. Z obecną wartością netto przekraczającą 400 milionów dolarów, Messi jest obecnie uznawany za jednego z 10 najbogatszych piłkarzy na świecie. Na drugim miejscu na liście najbogatszych piłkarzy świata znajduje się nikt inny jak CR7. Cristiano Ronaldo jest prawdopodobnie najbogatszym graczem na świecie. Oprócz tego, że jest jednym z najbogatszych graczy na świecie, Cristiano Ronaldo jest również jednym z najlepszych współczesnych graczy na świecie. Ronaldo grał w kilku europejskich klubach, w tym Sportingu, Manchesterze United, Realu Madryt i Juventusie, w którym gra do tej pory. W 2019 roku Ronaldo stał się drugim najlepiej opłacanym piłkarzem na świecie z roczną pensją w wysokości 109 milionów dolarów. Wcześniej był również trzecim najbogatszym sportowcem na świecie. Był tu za Floyd Mayweatherem, który jest bokserem, i Leo Messi. Cristiano Ronaldo jest laureatem kilku ważnych nagród, takich jak Złota Piłka, którą zdobył 5 razy, FIFA World Player of the Year, Złoty But i wiele innych ważnych nagród. Tygodniowa pensja Cristiano Ronaldo w Juventusie wynosi około 660 tysięcy dolarów tygodniowo. Niedawno gwiazda futbolu podpisała kontrakt z Nike. Mówi się, że jest to umowa na całe życie o wartości około 1 miliarda dolarów. Przez lata podpisał wiele umów z firmami takimi jak EA, Herbalife, Egyptian Steel, DAZN i wieloma innymi firmami.
Ronaldo to jeden z celebrytów kochających luksusowe samochody. W jego garażu znajduje się pokaźna kolekcja luksusowych pojazdów takich jak Bugatti Veyron, Lamborghini Aventador, Bentley GT, Aston Martin i wiele innych. Z obecną wartością netto szacowaną na 460 milionów dolarów Cristiano Ronaldo jest drugim najbogatszym piłkarzem na świecie. O dziwo, najbogatszym piłkarzem świata jest ktoś, kogo prawdopodobnie nawet nie znasz. Z majątkiem netto wynoszącym około 20 miliardów dolarów Faiq jest najbogatszym piłkarzem na świecie. Jednak ten młody człowiek nie zarobił żadnych pieniędzy na piłce nożnej. Ma tak ogromną wartość netto w wyniku dziedziczenia. Faiq jest synem słynnego Jeffrey Bolkiah, księcia Brunei. Obecnie jest zawodowym graczem, który gra w Maritimo. To portugalski klub piłkarski. Faiq jest właściwie pomocnikiem w Maritimo. Jego wujem jest sułtan Brunei. Brunei jest właściwie małym krajem, który posiada dużą ilość ropy naftowej. Ale Faiq urodził się w Stanach Zjednoczonych Ameryki. W rezultacie ma podwójne obywatelstwo USA i Brunei. Mając tak wielką pasję do piłki nożnej, Faiq zdecydował się na karierę w sporcie. Podczas swojej kariery młodzieżowej grał dla głównych angielskich drużyn, takich jak Chelsea, Southampton, Arsenal i Reading. Jest kapitanem reprezentacji Brunei. W 6 spotkaniach zdołał strzelić jednego gola. Chociaż nie odnosi tak dużych sukcesów jak inni z tej listy, nadal jest piłkarzem. Z majątkiem netto wynoszącym 20 miliardów dolarów zajmuje pozycję najbogatszego piłkarza na świecie. Odcinek dobiegł końca. Jeżeli Ci się spodobało, zostaw lajka. Jeżeli chcesz być na bieżąco, zostaw suba. Do następnego. Yo!